Witam trzeciego października. Wczoraj oglądałem Dawida Czechowicza na treningu po zawodach, na których nie zdołał się jednak zakwalifikować, zdobyć karty pro. No jego forma na tym filmiku to była niesamowita forma nóg. No, taka rzeźba, cieniutka skóra, nóżki, uda poprążkowane, wszystkie mięśnie pooddzielane. No, prawdopodobnie będzie startować może za tydzień gdzieś na jakichś zawodach, nie wiem, czy są jakieś, trenuje, także na pewno z taką formą będzie chciał zdobyć, jeżeli jest taka możliwość, tą kartę pro. No a z polskiego podwórka właśnie roz-, w tym tygodniu są zawody Wielkopolski <clears throat> w, w Grodzisku Wielkopolskim, czy gdzieś tam. Jest tam bardzo dużo kobiet startuje, mało kulturystów, jest trochę kulturystów plażowych. I jest też Puchar Polski, gdzie po prostu jest też wielu, wiele kobiet. Nie, z tymi kobietami to może przesadziłem, no ale jest kulturystyka klasyczna, mężczyzn, <clears throat> Classic Physique i kulturystyka mężczyzn Open, tam jest bodajże ośmiu czy dziesięciu zawodników. Kiedyś w tych zawodach były nagrody rzeczowe w Pucharze Polski, nawet dosyć znaczne. Z dziesięć lat temu tam w kulturystyce klasycznej można było zdobyć zawody, e, <laughs> zdobyć nagrody, a teraz nie ma nagród, są tylko medale, puchary i uścisk dłoni. Na Mistrzostwach Polski weteranów również były nagrody <clears throat> w postaci odżywek. No i od kilku lat, od wielu już lat nie ma nagród, jest tylko satysfakcja z, ze startu i zdobycie mistrzostwa. A ja dzisiaj pokazuję wam to, co od paru dni udaje mi się utrzymać tą rutynę. Rano robię pięć serii tego, co teraz robię właśnie ostatnią, piątą serię.
Nie wiem, czy to przyniesie dobry skutek, czy nie, ale to robię. Wcześniej przytrzymywałem rękę przy udzie, a teraz po prostu pracują obydwa barki, jeden i drugi. Skończyłem tą poranną rutynę. Dzisiaj mam jeszcze trenować przysiady. Może nagram później kilka serii.